Ja chciałem powiedzieć nareszcie, czekałem osobiście na to.
Inwestycja jest konieczna.
Ilość odpadów nie tylko w Gliwicach rośnie z roku na rok. Należy coś zrobić z odpadami, które już nie można przetworzyć w dalszym recyklingu.
Park Zielonej Energii, czyli blok ciepłowniczy produkujący ciepło i energię elektryczną dla Gliwiczan, jest niezwykle innowacyjną formą techniczną.
Jest wiele korzyści, ale takie główne, które mogę wymienić, to przede wszystkim stabilizacja cen energii cieplnej dla mieszkańców miasta, czystsze powietrze, nowe miejsca pracy oraz ograniczenie użycia paliwa kopalnego.
Będzie w stanie odzyskiwać energię z wytwarzanych odpadów już po procesie recyklingu, już po procesie segregacji, czyli tej frakcji energetycznej, którą nie wiadomo tak do końca co zrobić. Jest to paliwo jedyne w swoim rodzaju, jeżeli chodzi o cenę tego paliwa, jest to cena ujemna. Możemy śmiało mówić o tym, że to, co opuszcza już instalację z komina, to jest para wodna o niskiej temperaturze.
Wszyscy chcą być eko, więc Park Zielonej Energii doskonale wpisuje się w całokształt działalności miasta Gliwice, miasta, które od zawsze uchodziło za innowacyjne, za nowoczesne.
I uważam, że będziemy dumni z tego, że taka inwestycja powstanie właśnie tu u nas na miejscu w Gliwicach.
Bardzo dobrze, że inwestycja powstaje tutaj w tym miejscu, na którym się znajdujemy, czyli na terenie PEC-u Gliwice, dlatego że jest to teren infrastrukturalnie przygotowany do powstania takiej inwestycji.
Instalacja jak najbardziej spełnia wszelkie wymogi prawne, jeżeli chodzi o ochronę środowiska.
Jest to doskonałe miejsce, żeby właśnie taka inwestycja powstała z korzyścią, co podkreślam, dla naszych mieszkańców.
W dzisiejszych czasach wybudowanie tego typu instalacji wiąże się z szeregiem wyzwań środowiskowych, które muszą być spełnione i nie wyobrażam sobie, aby ta instalacja takich warunków nie spełniła. Inwestycja jest bezpieczna dla ludzi, dla środowiska, dla zwierząt, dla nas wszystkich. Jako pierwsi chcemy zbudować blok, który posiada w swoich zasobach produkcyjnych ciepła farmę solarną, ale dużej mocy.
Będą mogły być z tego prądu oświetlane parki, ulice, chodniki. Będzie dostarczał ciepło naszym mieszkańcom.
Ten blok jest bardzo nowoczesny. Te połączenia funkcjonują w Europie, doskonale sobie radzą, są wysoko oceniane przez mieszkańców. Doskonałym przykładem na to, aby pokazać połączenie takiego przemysłu zawodowej energetyki z użytecznością dla mieszkańców, to jest miasto Kopenhaga. Pełni funkcję instalacji odzysku energii z odpadów, które generują właśnie mieszkańcy Kopenhagi, z funkcją użytkową, na przykład stokiem narciarskim, który został zbudowany na dachu tejże instalacji. Zaprojektowaliśmy tak naprawdę najwyższą wieżę widokową w mieście w Gliwicach, aby mogli podziwiać właśnie tę panoramę Gliwic z takiego najwyższego punktu na terenie Parku Zielonej Energii. Konieczność jest absolutnie niepodważalna takiej instalacji.
Budowa zacznie się w roku 2023, natomiast zakończenie całej inwestycji planowane jest na rok 2026.
Wykorzystajmy to jako gliwiczanie w instalacji takiej jak Park Zielonej Energii, który jest doskonale na to przygotowany i tak zaprojektowany, aby to wykorzystać w sposób innowacyjny, efektywny, bezpieczny i nowoczesny.